Witajcie, witajcie. Jestem dzisiaj po sesji, po specyficznej sesji i chciałam dla Was nagrać parę słów o tym, co się wydarzyło. Jak wiecie, zajmuję się nie tylko pomocą dla Was, czyli dla ludzi, zajmuję się też pomocą dla zwierząt, ale ostatnio też wykrystalizowało się to, że <clears throat> zajmuję się troszkę obiektami i pomieszczeniami, domami. I chciałam Wam powiedzieć o taką historię oczyszczenia pomieszczenia, bo dostałam dzisiaj tak specyficzne przekazy. Historia była taka, że przy próbie dotarcia do sedna, dlaczego w danym obiekcie jest taka, a nie inna energia, wiecie, jak to jest. Czasami umysł podsuwa różne rzeczy. Ja staram się oczywiście wychodzić z tego umysłu, na ile tylko mogę. I przyszła bardzo, bardzo kluczowa rzecz. Kiedy, kochani, my dobrze czujemy się w obiektach, w pomieszczeniach, w przestrzeniach w ogóle różnego rodzaju, wtedy, kiedy nasza świadomość, tu jest kamera, <laughs> kiedy nasza świadomość obejmuje tę przestrzeń, kiedy czujemy się w tej przestrzeni jak w domu, kiedy otwieramy się na tę przestrzeń. I chciałam Wam przekazać właśnie tę jedną, jedyną kluczową radę, czy wskazówkę może bardziej. Jeżeli gdzieś czujecie się źle, być może jest tam energia jakaś zanieczyszczona, być może są tam jakieś byty, są tam różne, działy się różne zjawiska, które pozostawiły po sobie ślad. Ważne jest, żeby tę przestrzeń ukochać. I tak dokończę. Tak właśnie się stało na dzisiejszej sesji, że z chwilą, kiedy padła intencja, że dana osoba, dana istota Czuję się częścią tej przestrzeni. Czuję się z nią zjednoczona. Ja wiem, że ja tutaj ciągle przywołuję podzielenie, bo jeżeli mówię o zjednoczeniu, to znaczy, że coś wcześniej było podzielone, ale to jest taka iluzja, w której my często żyjemy, że jesteśmy oddzieleni. Kiedy na powrót przywołamy to połączenie, poczujemy się zespoleni z naszym domem, z naszym pokojem, z naszym pomieszczeniem, w którym pracujemy. Wtedy, wiecie co zobaczyłam? Zobaczyłam, że ta przestrzeń momentalnie zalewa się świadomością danej osoby. Wszystkie nieczystości zostały zepchnięte po prostu, wypchnięte z tego, a przestrzeń wypełniła się światłem, którym była wypełniona już osoba mieszkająca w tym domu. I jest to bardzo ważne, że gdziekolwiek, cokolwiek robimy, to łączy się z nami, kiedy my też damy pozwolenie na połączenie. Kiedy my poczujemy się we wspólnocie z tym czymś. To Wam chciałam powiedzieć. To jest bardzo proste. To jest tak banalnie proste, że zapominamy o tym, a jednocześnie bardzo ważne i przywraca całość, przywraca pełnię. Dobrze, dziękuję Wam bardzo i następne rzeczy <laughs> będę przekazywać, jak coś do mnie przyjdzie ciekawego. Do usłyszenia, kochani. Pa!